W sumie zabieram się do nagrywania, tutaj mi coś wyskoczyło, tutaj też, chociaż nie wiem, co tutaj się dzieje, ponieważ tutaj jakieś albo naczynko, albo jakieś zaczerwienienie, które nie chce mi zejść. Ale wracamy do tematu. Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na film trochę poważniejszy, ponieważ dzisiaj o trzech kwasach moich ulubionych, które możecie używać w ciągu lata i wiosny. Tak samo opowiem Wam o kilku moich preparatach, które złuszczają skórę. Zapraszam do oglądania. Mój ukochany kwas, który możemy z powodzeniem stosować w domu w dużym stężeniu. Wiele firm farmaceutycznych mają ten składnik, ten żel, ten krem, ponieważ w dwóch postaciach on występuje w swojej ofercie. Mowa tutaj o kwasie azelainowym. Ja mam akurat tutaj tańszą wersję Acnederm, 20 gramów, 20% kwasu azelainowego. Jak działa kwas azelainowy? Działa przeciwzapalnie, przeciwłojotokowo, rozjaśniająco, minimalizuje powstawanie blizn. Można go używać nawet w bardzo mocnym nasłonecznieniu. Był taki okres, kiedy pracowałem w aptece i przedstawiciele potrafili wmawiać, że można go nakładać pod makijaż. Absolutnie ja bym się z tym nie zgodził, mimo że kwas azelainowy nie jest światłoczuły i nie reaguje ze słońcem. Dosyć głęboko penetruje tą skórę, dlatego raczej bym uważał z nim, jeśli chodzi o nawet stosowanie na dzień. Jak go się stosuje? Stosujemy go na suchą twarz, wyłącznie suchą twarz, żadnych kremów, żadnych toników, żadnej wody termalnej i mgiełek, ponieważ każdy kwas, który nakładamy na skórę, źle reaguje z wodą. I tutaj przestrzegam Was przed tym, ponieważ możemy sobie zrobić wiele podrażnień. Kwas, który używany w nadmiernej ilości, może przysuszyć skórę, ale jest to jeden z kwasów, który możemy używać przy trądziku pospolitym, przy trądziku różowatym, przy skórze maksymalnie uwrażliwionej, nadwrażliwej. Natomiast jeśli ktoś ma naprawdę mocno wrażliwą skórę, raczej bym go nakładał punktowo, tak jak ja to robię, na noc. Przy dłuższym używaniu tego kwasu można zauważyć, że trądzik i różne wysypy są zminimalizowane w zaciszu domowym. Dodatkowo pięknie zwęża pory i koi skórę. Używane oczywiście rozważnie, to znaczy nie codziennie, ponieważ tak jak już wcześniej powiedziałem, on może trochę przesuszyć skórę. Natomiast idealny kwas dla każdej, każdej skóry i nawet nadwrażliwy. Jeszcze raz to powtarzam.
Jeśli chodzi o kwasy, zawsze pamiętajmy o tym, żeby chronić się przed słońcem, mimo tego, że one nie są światłoczułe i nie są drażniące na skórę, to i tak, i tak używajmy tego filtru, ponieważ dzięki temu, że pozbywamy się martwego naskórka, non-stop jesteśmy złuszczani, no to skóra się odsłania. Jeśli skóra się odsłania, to jest bardziej uwrażliwiona na wszystkie czynniki zewnętrzne, a nawet na wiatr. Także uważajmy z tym i korzystajmy z kwasów z rozwagą. Kolejnym kwasem jest kwas ferulowy, czyli dawka młodości i szczęścia dla naszej skóry. Występuje ten kwas w pomidorach i w ryżu, także jedzmy te dary natury i będziemy wiecznie młodzi. Prócz tego, że działa przeciwzapalnie, przeciwłojotokowo i przeciwtrądzikowo, trądzik pospolity i trądzik różowaty, również sobie daje rady świetnie z atopowym zapaleniem skóry. Sprawdzi się przy skórze, która ma liczne przebarwienia i blizny, on je spłyci. Nie bez powodu powiedziałem, że to jest dawka młodości dla naszej skóry, ponieważ jeden z kwasów, który naprawdę silnie działa przeciw zmarszczkom mimicznym i tymi, które są stworzone przez naszą naturę, czyli słońce, wiatr, deszcz, czynniki zewnętrzne, stres. Także on tutaj będzie właśnie tak działał i wiem, że marka Sesderma, hiszpańska marka, szczyci się tym, że właśnie ma kosmetyki z kwasem ferulowym dobrej jakości. Zapomniałem również dodać, że kwas ferulowy pochłania promieniowanie UV, także jesteśmy bezpieczni. Alfa-hydroksykwasy, czyli kwas migdałowy, znajdziemy go w pestkach wiśni i pestkach moreli, moi drodzy, czyli owocówki, owocowe kwasy, który działa rozjaśniająco na trądzik, na przebarwienia, na zmarszczki, ale teraz uwaga, ja tutaj nie jestem od tego specjalistą, natomiast chcę Wam powiedzieć, że jeśli pójdziecie do kosmetologa, kosmetyczki, którzy Wam zaaplikują właśnie kwas migdałowy, to musicie powiedzieć, na czym Wam tak naprawdę zależy. Później jest dostosowana tak naprawdę moc, stężenie tego kwasu do Was, do Waszej skóry, do Waszego obecnego stanu skóry. I tak właśnie się dzieje z kwasami, ponieważ mała ilość, małe stężenie kwasu migdałowego zapewni nam nawilżenie, witalność tej skóry. Zaś im większa lub w połączeniu z innymi kwasami będzie bardziej działał złuszczająco, może nie regenerująco, ale bardziej tak witalizująco, ale dogłębnie. O to mi chodziło. Ponieważ mówię tutaj pokrótce o kwasach, które ja lubię, a ja mam skórę bardzo wrażliwą i nadwrażliwą, kwas migdałowy, czyli kwas, o którym mówimy, będzie się również nadawał do takiej skóry. Również nie koliduje z słońcem, dlatego możemy spokojnie bawić się, używać właśnie kwasu migdałowego.
Czas na moje kosmetyki, które używam z powodzeniem właśnie w lato, w jesień, w wiosnę, w zimę, wszędzie, cały rok, zawsze używam tych produktów. Może nie tych marek, natomiast obecnie mam te marki i chcę Wam pokazać właśnie, czego używam. Jest to CC and Me, glinka zielona. Glinka zielona słynie bardziej, może nie z złuszczania, natomiast działa oczyszczająco, seboregulująco i przeciwzapalnie, przeciwtrądzikowo. Moi drodzy, jest to 100% glinki zielonej i jeśli chcemy, żeby ona bardziej złuszczyła nam skórę, wystarczy zmieszać tą glinkę z niedostateczną ilością wody, tak żeby ona niezbyt była mokra i wodnista. Wtedy przy masażu, przy wykonywaniu masażu mamy taki mini peeling bardzo, bardzo drobnoziarnisty, który nada się do każdego typu skóry. Mimo że wiadomo, glinka zielona słynie z tego, że jest przeznaczona do skóry mieszanej i tłustej. Uważam, że jest to naturalny kosmetyk, po którego mogą sięgać nawet skóry wrażliwe. Kolejnym produktem jest to peeling enzymatyczny. Jest to Pure by Clochee, wygładzający peeling enzymatyczny, enzym z ananasa i dyni. Moi drodzy, tutaj mamy również owocowe składniki. Świetnie, ale to świetnie odświeża ten peeling enzymatyczny. Ma formę kremową, ma zapach bardzo taki cytrusowy, świeży, odświeżający, bardzo przyjemny, koi zmysły, świetnie wygładza, odsuwa martwy naskórek i tutaj jeśli chodzi o działanie peelingujące, jest ono, bym powiedział, mikropeelingujące. Nie jest to tak mocne jak kwasy, które na początku opisywałem, natomiast myślę, że z powodzeniem mogą używać w każdym wieku osoby, przy każdym typie skóry. Także polecam jak najbardziej, się nadaje taki produkt do używania 2, nawet 3 razy w tygodniu, jeśli ktoś ma naprawdę tłustą i oporną skórę. Kto z Was lubi marakuję, ręka do góry, łapka w górze i subskrypcja zostawiona, ponieważ dzisiaj teraz mowa o Glam Glow Good in Bed, czyli produkt, kosmetyk, który dobrze Wam zrobi w nocy i będzie dobrze Wam robił całą noc. Krem o zapachu, już Wam mówię, takiej landrynki słodko-cytrusowej, orzeźwiającej. Ma w składzie kwas hialuronowy, ma w składzie również marakuję i mieszankę delikatnych kwasów AHA, PHA i BHA. Nie są to może duże stężenia, dlatego spokojnie można używać przez cały rok. Jeśli zabezpieczymy skórę filtrem minimum SPF 30, SPF 50, zależy gdzie mieszkamy, co robimy, jak długo jesteśmy na słońcu. I on naprawdę działa wygładzająco. To jest bardziej, bym powiedział, krem, który jest przeciwzmarszczkowy niż przeciwzapalny. Otrzymacie go w perfumerii Sephora na wyłączność, tak mi się wydaje.
I naprawdę działa cuda. Jeśli ktoś ma skórę nawet przesuszoną, dzięki zawartości kwasu hialuronowemu będzie miał ją nawilżoną i faktycznie działa, moi drodzy, co też widzieliście chyba ponad rok temu, jak dałem Wam efekty na moim blogu i Instastory. Fajny krem. Hydrolat z oczaru, werbeny, lawendy, cytryny plus olej z pestek winogron to właśnie te składniki znajdują się w preparacie marki D'Alchemy Natural Microdermabrasion Peel. Ale niech Was nie zwiedzie ta cytryna w składzie hydrolatu, który jest zawarty właśnie w tym preparacie, bo sama mikrodermabrazja D'Alchemy pachnie ziołowo, lawendowo i ja tu wyczuwam taką orzeźwiającą miętę. Przepięknie to pachnie, no po prostu cudo. Ale D'Alchemy ma właśnie składy tak stworzone z olejków eterycznych, które pachną niesamowicie pięknie. Ale wracając do działania preparatu, on ma takie bardzo, bardzo drobno zmielone drobinki, które przez to, że masujemy skórę, one złuszczają nam martwy naskórek. Co więcej, one nie są ostre, nie powodują podrażnień skóry. Przepięknie mi to pachnie. Cały czas to czuję. Nie powodują podrażnień skóry, a dodatkowo naprawdę ta skóra jest niesamowicie wygładzona, nawilżona, ujędrniona przede wszystkim, ponieważ właśnie te składniki, olej z pestek winogron działają ujędrniająco, nawilżająco i trochę nawet natłuszczająco, jednak nie martwcie się, tutaj po tym preparacie nie doświadczycie skóry przetłuszczonej, tłustej czy lepkiej. On się zmywa bardzo szybko, natomiast zostawia skórę gładką. Uwaga, dla skóry bardzo wrażliwej trzeba uważać z naciskiem, ponieważ im bardziej przyciśniemy do skóry ten produkt i będziemy masować, tym większy peeling sobie zrobimy. Dlatego skóry wrażliwe raz w tygodniu, skóry mieszane, tłuste, bez tendencji do zmian ropowiczych, zmian ropnych. Myślę, że spokojnie te dwa razy mogą sobie użyć takiego produktu. Też muszę zaznaczyć, że jeśli ktoś ma wiele uczuleń, to lepiej sobie wziąć próbkę, ponieważ D'Alchemy mają próbki, wysyłają do różnych drogerii czy nawet do perfumerii Sephora, bo wydaje mi się, że tam również te kosmetyki są dostępne. W Superfarmie, w drogeriach internetowych mają również próbki, także poproście, wypróbujcie, ponieważ D'Alchemy sporo w składach mają olejków eterycznych. A co za tym idzie, bardzo wrażliwe skóry niekoniecznie się z tym lubią. Moja skóra źle nie zareagowała. Zresztą wiecie, że ja kocham żel do mycia twarzy tej marki i ubóstwiam krem pod oczy, taki bogaty, który stosuję na noc i czasami na dzień. Także jak najbardziej ze swojej strony, wracając do peelingu, ten preparat mogę polecić.
Znacie mnie i wiecie, że ja bardzo rozważnie podchodzę do każdego typu peelingu, do każdego typu zabiegu, dlatego jeszcze raz powtórzę. Jeśli robicie peelingi w domu czy u kosmetologa, zaopatrzcie się w filtr przeciwsłoneczny. To jest bardzo, bardzo ważne i nawet jeśli kwas nie wykazuje działania fotouczulającego czy kolidującego ze słońcem, warto zabezpieczyć tą skórę. Jeszcze raz powtórzę, to jest ścieranie martwego naskórka. Niektóre preparaty robią to głęboko, niektóre płytko, ale mimo wszystko przezorny zawsze ubezpieczony i zawsze ten filtr powinniśmy nosić ze sobą, reaplikować, dokładać. Ewentualnie jeśli pracujemy przez na przykład 12 godzin, to przynajmniej nałożyć produkt kolorowy czy filtr taki, żeby dał nam bezpieczeństwo w drodze do pracy, no bo jak wrócimy, to już będzie wieczór. Dodatkowo warto wspomagać się później po okresie kwasowym, jeśli zrobimy sobie serię takich zabiegów, czymś regenerującym, czyli kremami, pielęgnacją, które będą przyspieszać regenerację skóry, ponieważ skóra, tak jak już wcześniej 2 czy 3 razy powtarzałem, jest odsłonięta i narażona na czynniki zewnętrzne. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy dany kwas na nas zadziała, to lepiej iść zapłacić do kosmetologa, do kosmetyczki, do salonu piękności i iść i się samemu przekonać. Tam na pewno jesteśmy bezpieczni, tam wypełniamy kartę pacjenta, tam dostaniemy szereg informacji za i przeciw. Mam nadzieję, że ten film nie był tak bardzo chaotyczny, jak ja tutaj myślę, że jest. <laughs> Ale bardzo pokrótce chciałem Wam przekazać to, co ja wiem, co stosuję, co lubię, a myślę, że nie jednej, nie jednemu z Was przydają się takie informacje, ponieważ wiele, wiele z nas szuka dalej cały czas sposobu na to, żeby się odmłodzić, upiększyć, rozjaśnić, działać przeciwzmarszczkowo, anti-aging i tak dalej. Natomiast pamiętajcie o tym, że ja kosmetyki traktuję jako pasja, jako przyjemność. Nie traktuję tego, muszę to zrobić, bo jak nie, to będę miał zmarszczki. Absolutnie nie. Ja się tym bawię, to jest moja pasja i nie robię nic na siłę, nie robię nic, co nie jest w zgodzie ze mną. Więc co? Kończymy ten materiał. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, obserwacji mojego Instagrama. Również widzicie tutaj po bokach, czy po tym boku, czy po tym, czy po dwóch. Widzicie dwa filmy, które możecie sobie kliknąć, zobaczyć, żeby zostać jeszcze ze mną na dłużej. Rozwijajmy ten kanał, a mam nadzieję, że takich treści i moja dykcja będzie się poprawiała wraz z filmami i nie będzie tego ale no tak. Także to już dzisiaj wszystko. Trzymajcie się, cześć. Mua.